Cześć, nazywam się Krzysztof Gonciarz i moją pierwszą pracą było bycie redaktorem w serwisie na temat gier wideo. Zapraszam Was na nową serię, w której razem z serwisem dopierwszejpracy.pl oraz bankiem Credit Agricole będę próbował Wam pomóc postawić pierwsze kroki w pierwszej pracy. Dzisiaj mam dla Was 5 podstawowych punktów, jak powinniście podejść do pierwszej pracy. Na tym etapie powinieneś znaleźć pracę, która przede wszystkim pozwala Ci się jak najbardziej rozwijać i która jest dla Ciebie trudna, bo jeśli nie będzie trudna, to będziesz się w niej nudził. Pieniądze na tym etapie naprawdę nie są priorytetem. Ucz się na własną rękę, najlepiej przez praktykę. Ja do swojej pierwszej pracy trafiłem w wieku mniej więcej 20 lat. Zarabiałem na początku jakieś 1500 zł, co nie jest bardzo słabą stawką, ale też nie są to oczywiście żadne kokosy. Studiowałem wtedy dwa kierunki, w końcu jeden rzuciłem po to, żeby właśnie mieć czas na pracę na pełny etat. Wiedza o grach była ważna, ale też zawsze interesowałem się tym, żeby pisać dobrze, żeby pisać w ciekawy sposób. Czytałem książki na temat dziennikarstwa. Potem jak zacząłem się zajmować wideo, to zacząłem czytać książki o montażu, o sztuce filmowej, o oświetleniu, o emisji głosu, o mowie ciała. Rozwój osobisty to jest strasznie ważna rzecz. Nie można czekać na to, żeby te umiejętności jakoś pasywnie same do ciebie przyszły, tylko trzeba ich szukać, trzeba wymyślić sobie fajne rzeczy, których można się w życiu nauczyć i zacząć się ich uczyć po prostu. Jeśli chodzi o zarobki, to w Stanach Zjednoczonych stosuje się takie podejście, że myśli się o kasie, którą się zarabia w skali roku. Że są zarobki roczne. W Japonii, tu gdzie jestem teraz, albo w Polsce myślimy na płaszczyźnie miesiąca. Ja jestem bardziej fanem tego amerykańskiego podejścia, bo ono jest takie bardziej trochę odpowiedzialne, jeśli mówimy o jakimś dalszym horyzoncie czasowym. Tu możesz pomyśleć, że trochę sobie zaprzeczam, ale to o co innego trochę chodzi. Mianowicie nie rozdawaj swojej pracy za darmo ani za pół darmo. To, że dla ciebie najważniejszy jest rozwój, a pieniądze są na dalszym planie, to nie znaczy, że masz się dać wyzyskiwać. Dużo firm próbuje wykorzystać tego typu rady motywacyjne w ten sposób, że no to nie będziemy ludziom w ogóle płacić, albo będziemy płacić jakieś głodowe stawki, albo dawać beznadziejne umowy, tylko dlatego, że dajemy im możliwość rozwoju. Tylko że w przypadku takich firm, szczerze mówiąc, w większości przypadków ten rozwój jest niewiele warty. Pamiętaj, po prostu znaj swoją wartość i staraj się ją zwiększać cały czas. Nie bój się chwalić, jeśli masz czym. W dzisiejszym świecie nie wystarczy po prostu robić fajne, wartościowe rzeczy. Trzeba się jeszcze upewnić, że ludzie wiedzą, że je robimy. Myślę, że duża część problemów, która się z tym wiąże, wynika z tego, że w polskiej kulturze biznesowej po prostu Nie wypada być za bardzo zadowolonym z siebie. Zawsze się starałem, dawałem z siebie wszystko, starałem się być najlepszy. Jak coś mi wychodziło, to potem znajomi mi mówili, czy koledzy z pracy, że o mój Boże, ale ty jesteś w ogóle zadowolony z siebie i nie wiem, taki pyszny. Tak. Tymczasem co w tym złego? Na przykład robiliśmy relacje z targów gier w tvgry.pl. Robiliśmy zajebistą robotę. Myślę, że do dzisiaj w mediach growych nikt nie robił takich relacji z targów jak my. Potrafiliśmy zrobić 40 filmów w 3 dni w takim tempie. Robisz coś fajnego, to upewnij się, że ludzie o tym wiedzą, bo to nie jest tak, że wszyscy nagle przyjdą ci się pokłonić. Myślę, że żeby osiągać jakiś taki sukces i może go trochę przyspieszyć w życiu, trzeba się trochę oduczyć takiego nawyku przesadnej, fałszywej skromności. Chciałem Was też zaprosić na konkurs, który znajdziecie na facebookowym profilu Credit Agricole. Waszym zadaniem jest zrobienie sobie śmiesznego, głupiego bądź poważnego, efektownego zdjęcia na temat, jak wyobrażacie sobie siebie w pierwszej pracy. Możecie się zainspirować moimi doświadczeniami albo nie. Do wygrania są ciekawe nagrody. Linka znajdziecie w opisie. Zapraszam. Od samego początku dbaj o swoją osobistą markę, choćby w branży, w której pracujesz, żeby ludzie cię kojarzyli, znali i żeby pamiętali cię jako osobę, z którą fajnie się pracuje albo z którą fajnie by się pracowało. Ludzie, którzy dzisiaj pracują w firmach konkurencyjnych, których teoretycznie powinieneś nie lubić, bo są konkurencją, tak naprawdę kiedyś może się okazać, że będziecie pracować razem w jednej firmie albo będą wasze firmy współpracować, więc nie można palić pochopnie mostów, tylko trzeba zawierać dużo fajnych, stałych kontaktów na lata. Wiele osób zaczynających karierę zawodową popełnia ten błąd, że myślą, że powinni być ślepo lojalni firmie, w której pracują. Tymczasem nie. W branży gier, w której pracowałem, moi znajomi to byli głównie dziennikarze, tacy jak ja, ale poznawałem też deweloperów, poznawałem ludzi zajmujących się marketingiem, PR-em, no i te role z biegiem czasu się strasznie mieszały. Dziennikarze stali się PR-owcami, ktoś tam zaczął pracować w handlu, ktoś zaczął w marketingu, duży deweloper z dużego studia odszedł i założył małe studio, więc nie ma co się przyzwyczajać, że dana osoba robi daną rzecz, tylko po prostu budować swoją sieć kontaktów, która z czasem będzie się robić coraz większa, coraz bardziej wartościowa. Nie bój się odważnych kroków. Wiem, że to brzmi strasznie banalnie i na pewno słyszałeś tę radę 100 miliardów razy, ale jak masz do mnie akurat trochę zaufania, to mi zaufaj, bo najfajniejsze rzeczy rodzą się wtedy, kiedy ich zrobienie jest dla ciebie trochę niekomfortowe. I ja dobrze o tym wiem. Pamiętam, że jak założyłem sobie fanpage'a na Facebooku, to dużo znajomych mi mówiło, że chyba mi odbiło. Nawet najbliższe mi osoby mówiły, że to jest jednak za daleko, to idzie, bo to było w momencie, kiedy jeszcze nie każdy miał fanpage'a na Facebooku, więc Było to trochę egomaniackie na owy moment, no ale okazało się, że miałem rację. Tak jak napisanie książki na przykład, to też dla mnie był stresujący proces. W przypadku pierwszej książki, bo przy drugiej już wiedziałem, jak to się robi. Musiałem się nauczyć, jak wydać książkę sobie samemu. Za kogo on się uważa, że napisał książkę? No teraz też się nauczyłem, że wystarczy napisać książkę, żeby napisać książkę. Nie trzeba się przy okazji uważać za nie wiadomo kogo. Pojawienie się przed kamerą na początku dla mnie było też bardzo stresujące, bo nie miałem ani kompletnie warsztatu, ani głosu, ani zachowania przed kamerą. I dużo ludzi mi pisało, że kompletnie się do tego nie nadaje. Niektórzy tak do dzisiaj mi piszą, ale przynajmniej dzisiaj mam na tyle pewności siebie, żeby wiedzieć, że jest szansa, że to ja mam rację, a nie oni. No i to są właśnie moje lekcje wyniesione z pierwszej pracy. Mam nadzieję, że trochę Wam się przydadzą. Pamiętajcie, żeby mieć pozytywne podejście, żeby mieć podejście, w którym chcecie się napracować, chcecie zrobić fajne rzeczy i nie usprawiedliwiać się tym, że w tym kraju się nie da, bo to jest kompletnie nieprawda. Wszystko się da, jeśli się próbuje i chce. W następnym odcinku odwiedzi nas Jacek Gadzinowski, człowiek z pewnym dorobkiem, z pewnym dobrym dorobkiem w branży reklamowej. Smażył kurczaki w znanej sieci fast foodów z kurczakami, sprzedawał znaczki, robił różne rzeczy, a dzisiaj wiedzie całkiem fajny, rozrywkowy i sportowy tryb życia. Opowiemy Wam z Jackiem o fajnych rzeczach. Jeśli macie dla nas jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Strasznie często ludzie mnie pytają, jak zacząć na przykład robić filmiki na YouTubie, jak zacząć pisać o grach, jak zacząć coś robić. Otóż najlepsza odpowiedź na wszelkie takie pytanie to jest po prostu zacząć to robić. Ja jak zacząłem publikować filmiki na YouTubie, to zacząłem to robić po prostu w wolnym czasie, jako hobby i jako próba nauczenia się i rozwinięcia się w tę stronę właśnie, żeby nauczyć się, jak działa YouTube.